Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj zajmiemy się Olimpiadą o Diamentowy Indeks AGH. Jak ona wygląda i czy warto w ogóle w niej brać udział. Więc tak, na razie omówmy tą olimpiadę od strony technicznej. To znaczy tego, jak ona jest organizowana, czyli mamy trzy etapy. Pierwszy, który nazwałem korespondencyjnym, to oczywiście wszystko, co teraz mówię, się będzie tyczyć olimpiady z fizyki. A więc tak, pierwszy etap, po prostu rozwiązujemy zadania w domu i przesyłamy odpowiedzi przez tam specjalną platformę. I następnie osoby, które miały więcej niż 70 punktów, czy 70%, no akurat punktów jest 100, więc to jest łatwo policzyć, lub no więcej. Też ten próg może być zmieniony przez komitet, dlatego polecam sobie te wszystkie regulaminy poczytać. Jest kwalifikowanych do etapu okręgowego, gdzie mamy ten sam jakby formę testu, że 5 zadań. Też trzeba mieć 70 lub próg może być podniesiony przez komitet. Te osoby kwalifikują się do finału. No, etap drugi jest okręgowy, jest w specjalnych miejscach wyznaczonych przez komitety okręgowe rozgrywany. A trzeci jest już w Krakowie na Wydziale Fizyki i Informatyki Stosowanej. No i na tym trzecim etapie sytuacja wygląda następująco, że też mamy tę samą formę testu i osoby, które miały więcej niż 30, a mniej niż 70, to zostają finalistami. Osoby, które miały mniej niż 30 tych procent, to no, tylko pozostaje im tytuł uczestnika finału. A teraz osoby powyżej 70 otrzymują tytuł laureata trzeciego stopnia. Ale 10 pierwszych osób otrzymuje tytuł, 10 pierwszych osób w sensie z 10 z największymi wynikami, tytuł laureata pierwszego stopnia, a potem 10 kolejnych drugiego stopnia i ci, którym, że tak powiem, nic nie zostało, to trzeciego stopnia otrzymują. I tak to wygląda. Oczywiście tam te progi mogą być zmieniane, o czym wspomniałem, dlatego polecam się zapoznać z regulaminem. A odnośnie pierwszego etapu, to jak ja to nagrywam, to jest sobota 7 września. A dzień wcześniej, czyli w piątek 6, pojawiły się zadania z pierwszego etapu. No i to są właśnie one, jest 5. Każdy jest za 20 punktów, czyli łatwo się domyślić, że wszystkich punktów jest 100. To jest pierwsze, drugie, trzecie, czwarte i piąte. Oczywiście tutaj ja tego nie będę omawiać, bo jeszcze olimpiada trwa, ale jak ktoś jest zainteresowany, to już może zacząć je przerabiać, żeby się wyrobić w czasie i przede wszystkim zrobić je dobrze. Odnośnie drugiego etapu, To tutaj jest mapa, którą wziąłem tutaj ze strony AGH, wszystko jest opisane. Gdzie znajdują się komitety okręgowe? Mamy jedynkę Kraków, czyli też siedzibę Komitetu Centralnego. No i pozostałe te miasta, jak widać, jakby skupisko tych wszystkich tych znajduje się tutaj w tej okolicy od Krakowa, czyli no Polska południowo-wschodnia. No ale też jak ktoś jest z północy, no to są możliwości i w województwie podlaskim, i tutaj okolice województwa lubuskiego, wielkopolskiego. Także też przed w ogóle startem tutaj warto rozważyć, czy jest sens, no bo jak ktoś jest, no powiedzmy, ze Szczecina, to najbliższy tutaj komitet ma w Pile, to trochę drogi jest i nie wiadomo, czy mu się opłaca, czy będzie miał łatwy dojazd, dlatego to wszystko trzeba rozważyć przed startem. No ale dobra, omówiliśmy drugi etap, to teraz może przejdźmy do tego, co nam dają tytuły i osiągnięcia w tym trzecim etapie i właściwie po co to się wszystko robi. Znajdujemy się na stronie rekrutacja AGH Olimpijczycy, gdzie to jest taki przygotowany odpowiedni, nazwijmy to system, który pozwala nam zaznaczyć, co żeśmy w jakiej olimpiadzie osiągnęli i przez to możemy sprawdzić, na jakie kierunki mamy indeks. Więc no, niestety smutna informacja, początek, finalista nie daje nam żadnego indeksu, ale później gdybyśmy się dostali w sposób taki zwyczajnej rekrutacji na AGH, to jakieś benefity z tego są. To też polecam poczytać, bo ja się w tej kwestii też nigdy nie zagłębiałem, bo mi nie było potrzebne. Także dla chętnych to polecam, ale już przejdźmy do fizyki laureatów trzeciego stopnia i z racji tego, że ten stopień można zdobyć względnie łatwo, to tutaj nie ma jakichś tam szałowych kierunków, ale jest automatyka przemysłowa i robotyka, elektrotechnika, fizyki medyczna i techniczna, gdzie to są kierunki z dosyć wysokimi progami, ale podejrzewam przez to, że dużo osób po tej olimpiadzie tutaj idzie, więc po prostu są przez nich te progi pompowane do góry. No i kilka informatyk, w tym informatyka z ekonometrią, stosowana techniczna, mamy też mechanikę i budowę maszyn i tak dalej. Każdy musi sobie to wszystko wybrać samemu według własnych preferencji, ale już od drugiego stopnia mamy bardzo duże możliwości, bo jest zwykła automatyka i robotyka, cyberbezpieczeństwo, czyli teraz kierunek bardzo popularny, elektronika, elektronika i telekomunikacja, Fizyka oczywiście te dla trzeciego stopnia też pozostają. No i mamy dużo z informatyki, zwykła informatyka, informatyka i systemy inteligentne. Tych kierunków, jak widać, jest cała lista. Też tutaj nam doszło te mikroelektronika w technice i medycynie, zdaje mi się. No i pierwszy stopień już tego nie będziemy sprawdzać, bo nie wiem, czy tu są jakieś kierunki więcej, bo już drugi stopień daje bardzo dużo. No i też mamy inne olimpiady, nie? Tutaj te już ogólnokrajowe, fizyczna, informatyczna. Dlatego ja osobiście zachęcam do startu, bo no nie dość, że mamy te benefity, jakieś tam stypendia, akademik za darmo, czy tego typu sytuacje, może tam ta olimpiada dać, ale też, że tak powiem, spokój w rekrutacji, gdzie na przykład dzięki olimpiadzie fizycznej ktoś może iść na informatykę i systemy inteligentne, czyli też bardzo rozchwytywany kierunek i nie musi się martwić maturą z informatyki, która jest, nie ukrywajmy, bardzo trudna. Także ja zachęcam tutaj do spróbowania sił. Mam nadzieję, że Państwo sobie poradzą. No i do zobaczenia w kolejnym materiale.